Wizja spektakularnego sukcesu gospodarczego Stanów Zjednoczonych opiera się na kilku kluczowych filarach, które mają na celu przekształcenie kraju w najgorętszą gospodarkę na świecie. Do głównych fundamentów tej strategii należą: radykalna deregulacja i redukcja biurokracji. Podstawą jest zasada usuwania dziesięciu starych regulacji na każdą jedną nową, przy czym w praktyce udało się osiągnąć średnią stu dwudziestu dziewięciu zlikwidowanych przepisów na jeden nowy. Dodatkowo w ciągu roku usunięto z list płac ponad dwieście siedemdziesiąt tysięcy biurokratów federalnych, co stanowi największą redukcję od czasu drugiej wojny światowej. Historyczne obniżki podatków i stymulowanie inwestycji. Wprowadzono największe obniżki podatków w historii, w tym zniesienie podatków od napiwków, nadgodzin oraz świadczeń emerytalnych. Kluczowym elementem są stuprocentowe jednorazowe odpisy inwestycyjne, które pozwalają firmom natychmiast odliczyć pełny koszt budowy nowych fabryk, co przyczyniło się do zabezpieczenia zobowiązań inwestycyjnych o wartości około osiemnastu do dwudziestu bilionów dolarów. Dominacja energetyczna i niezależność. Wizja ta zakłada odejście od zielonego nowego oszustwa, energii wiatrowej, na rzecz maksymalizacji wydobycia ropy i gazu ziemnego oraz rozwoju energetyki jądrowej. Firmy technologiczne, na przykład centra A I, otrzymały zgodę na budowę własnych elektrowni, aby zaspokoić ogromne zapotrzebowanie na moc. Agresywna polityka handlowa i cła. Wykorzystanie ceł ma na celu ochronę krajowych producentów, redukcję deficytu handlowego, zmniejszonego o siedemdziesiąt siedem procent w ciągu roku, oraz wymuszenie na innych krajach uczciwych cen leków. Wprowadzono zasadę najbardziej uprzywilejowanego narodu, która ma obniżyć koszty leków na receptę w U S A nawet o dziewięćdziesiąt procent poprzez zrównanie ich z najniższymi cenami na świecie. Ochrona amerykańskiego snu i rynku mieszkaniowego. Wprowadzono zakaz kupowania domów jednorodzinnych przez dużych inwestorów instytucjonalnych, aby ułatwić zakup nieruchomości osobom prywatnym. Planowane jest również wprowadzenie rocznego limitu oprocentowania kart kredytowych na poziomie dziesięć procent. Bezpieczeństwo granic i suwerenność. Całkowite zamknięcie granic i powstrzymanie masowej migracji jest traktowane jako warunek konieczny dla bezpieczeństwa ekonomicznego i zachowania kultury narodowej. Nowoczesne technologie i finanse. Strategia zakłada uczynienie z U S A kryptowalutowej stolicy świata oraz utrzymanie ogromnej przewagi nad Chinami w dziedzinie sztucznej inteligencji. Całość tych działań doprowadziła do pokonania inflacji, gwałtownego wzrostu produktywności oraz ustanowienia przez giełdę pięćdziesięciu dwóch rekordów wszechczasów w ciągu jednego roku.